A co zrobić, żeby jednak doszło do takiego seksu pod choinką i żeby był taki namiętny?
No przede wszystkim zaangażować też inne osoby do pomocy.
Dzień dobry. Moim gościem jest dzisiaj pan doktor Robert Kowalczyk, seksuolog kliniczny, terapeuta, autor licznych książek o związkach, o seksie. A dzisiaj będziemy rozmawiać, można powiedzieć, o seksie pod choinką. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Ponieważ ja przez wiele lat prowadziłam taką kolumnę intymności, otrzymywałam w Super Expressie, otrzymywałam bardzo dużo listów od czytelników, czytelniczek i powiem, że zdziwił mnie taki jeden z listów. Pisze czytelniczka, że ona naczytała się sporo, jak to fajnie jest kochać się pod choinką. Dosłownie, pod tymi kłującymi igiełkami. No i tak sobie to wymarzyła, aż zbliżają się święta, ona jest pod choinką, partner z nią i ten namiętny, taki nietypowy seks. Ale mówi tak, jak przyszło co do czego, przeszła jej ochota, bo ona była taka zmęczona. Panie doktorze, jak to jest z tym seksem pod choinką?
To jest tak jak z tym seksem, gdzie jest jakiś rodzaj fantazji. Bardzo często jest taką fantazją na przykład seks na plaży właśnie, seks pod choinką.
Mhm.
To są takie skrypty bardzo często romantyczne i one są pewnym elementem fantazji, gdzie wszystko kontrolujemy i gdzie na pewno jesteśmy też wypoczęci, mamy ochotę.
Mhm. Mhm.
To wszystko jest przez nas w jakiś sposób już w głowie wyreżyserowane. I zdarza się, że w momencie, kiedy chcemy to tak dosłownie przełożyć na tą rzeczywistość, pojawiają się te problemy. I tym podstawowym problemem jest zmęczenie, nie tylko w święta. Ja w gabinecie bardzo często słyszę taki, taką prośbę, że utraciłem pożądanie, pojawił się jakiś rodzaj dysfunkcji seksualnych i proszę szybko coś z tym zrobić. A przy takim szerszym badaniu okazuje się, że wiele osób właśnie jest chronicznie zmęczonych, przemęczonych, zestresowanych, a na pewno te kategorie, o których mówię, nie są przyjaciółmi seksu.
Panie doktorze, czyli czy dobrze zrozumiałam, nie tylko kobieta może być zmęczona, ale również mężczyzna też, tak?
Jak najbardziej. To zmęczenie dotyka nas wszystkich.
Mhm.
Szczególnie, że teraz e, no, jest taka duża presja na efektywność, szczególnie też przed świętami. No, rozmawiamy o takim czasie szczególnym, oczywiście bardzo pięknym czasie, natomiast żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik, trzeba bardzo wiele pracy wykonać.
Mhm.
I to takie przed samym już, przed samą Wigilią czy przed samymi świętami często osoby skarżą się i mówią o naprawdę bardzo dużym zmęczeniu. I jeszcze tam dodatkowa presja w postaci tego, że ma być tam niesamowicie namiętny seks, może być po prostu nierealna.
A co zrobić, żeby jednak doszło do takiego seksu pod choinką i żeby był taki namiętny?
No przede wszystkim zaangażować też inne osoby do pomocy, bo jeżeli wyobrażamy sobie, no bo mówię o tym przykładzie, gdzie czytelniczka tak pisała, więc Też sobie mogę wyobrazić, może to błędne założenie, że sama to wszystko miała na głowie, ten duże napięcie, duży stres i to przygotowanie tych świąt, a właśnie taki moment przemęczenia, przestresowania, no tak jak powiedziałem wcześniej, nie ułatwia, więc może na przykład zaproszenie partnera.
Mhm. Mhm.
Ja bardzo często powtarzam i w gabinecie, i w różnych audycjach, i, i prelekcjach, że ten seks zaczyna się dużo, dużo wcześniej. I takim elementem, który na pewno pomoże w relacji, to to, że na przykład partner dostrzeże tą, tą swoją partnerkę, zaopiekuje się nią. I dużo, dużo wcześniej zaczynają się takie elementy, które też są seksualnością, które nie, może nie są dosłownie tym aktem seksualnym, ale budują atmosferę. I zadbanie o tą atmosferę i też ocenienie realnie swojego zmęczenia i, i oczekiwań względem tego też jest ważne.
Mhm. Mhm.
Nie zdarza się rzadko, że no właśnie ten pierwszy dzień może nie jest aż taki, bo to jest taki dzień no, po prostu odpoczynku, ale kolejne dni, kiedy mamy może więcej luzu, więcej przyjemności, korzystamy z tych świąt, to są lepsze dni na ten wymarzony seks.
Mhm. A wracam jeszcze do początku naszej rozmowy właśnie, czyli ten seks pod choinką. E, jak to racjonalnie i logistycznie zorganizować? Czy to musi być rzeczywiście pod choinką?
No, rozumiem, że wchodzimy w fantazję tej czytelniczki.
Mhm.
No, jeżeli ktoś pragnie pod, pod drzewkiem, pod choinką, to oczywiście ma do tego prawo. To, to nie jest tak, że łóżko to jest jedyne miejsce, w którym się uprawia seks, to coś oczywistego.
Mhm.
Czyli tam, gdzie mamy ochotę, gdzie mamy fantazję, ale sprawdźmy, na ile to jest realne.
Mhm.
Nie bez powodu powiedziałem o tym seksie na plaży, bo oczywiście w wyobrażeniu ten piasek jest miękki i nigdzie nie wchodzi.
Mhm.
Natomiast w praktyce wiele osób mówiło, które doświadczyły tego, że jednak to nie było aż tak, jak w tej fantazji, w marzeniu i było wiele elementów, które przeszkadzały.
Mhm. A jeśli pod choinką, to chyba bardziej by się sprawdził taki seks pod taką żywą, naturalną choinką niż sztuczną, prawda?
No, nie wchodźmy tutaj w preferencje.
Mhm.
Jeżeli, no, może dla kogoś właśnie ta naturalna będzie miała za dużo takich igieł, które, które ją gryzą, ale szczególnie taki seks, który po prostu sprawi przyjemność, a nie gdzie jest realizacją pewnego skryptu.
Mhm. Mhm.
Bo czym więcej mamy założeń, tym mniej mamy zaskoczeń, a zaskoczenia to na pewno są przyjaciele seksu.
Mhm. Czyli nie zakładajmy z góry, prawda, że tak ma być, a nie inaczej, tylko dajmy się ponieść, no, tej fantazji, powiedzmy.
Ponieść emocjom, ponieść namiętności, zaciekawić się, bo coś, co jest na pewno paliwem seksu, to zaciekawienie, a nie tylko realizacja bardzo określonego skryptu.
Tak? Mhm. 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 No właśnie, powiedział pan zaciekawienie. Na pewno w swoim gabinecie ma pan często e, osoby, które skarżą się na brak tego zaciekawienia seksem, prawda? To przy okazji takie pytanie, co robić, żebyśmy byli jednak zaciekawieni?
No, to co powiedziałem wcześniej. Czym więcej mamy oczekiwań, skryptów e, i bardziej patrzymy na e, partnera bądź partnerkę w sposób taki, że to są osoby, z którymi to realizujemy, ale tak naprawdę nimi się nie zaciekawiamy, na przykład jakie mają potrzeby, jaką, jak, jaką mają chęć do tego seksu.
Mhm. Mhm.
I to jest bardzo ciekawe pytanie, bo w naszej kulturze e, często dostajemy taką podpowiedź, że dobry seks, a szczególnie ten idealny seks, to jest taki seks trochę sportowy, czyli da, dalej, wyżej, mocniej, z, dużym, z dużą ilością nowości.
Mhm. Mhm.
I to może być przeszkoda dla tego seksu, bo w momencie, kiedy będziemy nastawieni głównie na cel, to znaczy właśnie tam zrealizowanie jakiegoś performance'u, to utracimy coś, co jest paliwem seksu, czyli uważność, świadomość i przede wszystkim zaciekawienie drugą osobą, że ona też może coś wnieść do tego seksu, a nie tylko go odegrać. I ja tak patrząc z perspektywy też terapii par, którą prowadzę, że pary, które są zaciekawione sobą, a nie e, zaciekawione odgrywaniem czegoś, to są pary, które mają więcej tego paliwa do namiętności, do tego udanego seksu. Bo jeżeli ciekawię się tą drugą osobą, jeżeli właśnie ciekawię się jej doświadczeniem, to na pewno to będzie coś, co będzie pomagać temu doświadczeniu, a nie przeszkadzać.
Mhm. To jeszcze jedno pytanie związane właśnie z tym zaciekawieniem. A co powinna zrobić partnerka, partner, żeby zaciekawić sobą właśnie tę partnerkę czy partnera?
Może święta to taki dobry czas, ten też czas, kiedy dyskutujemy kategorię prezentu.
Mhm.
I wyobraźmy sobie, że na przykład rozmowa na temat fantazji seksualnych to też jest dawanie osobie partnerskiej, partnerce, partnerowi prezentu. I też trzeba oczywiście z nim się obejść jak z prezentem, czyli nie grymasić albo nie czuć się zobowiązanym prezentem, tylko właśnie po, e, spróbować pójść za tą historią, e, zaciekawić się tą historią.
Mhm. Mhm.
I to na pewno będzie coś, co na, może pomóc, albo no może bardziej to wiem e, z praktyki klinicznej, rzeczywiście pomaga. Czyli właśnie jak się otworzymy przed tą drugą osobą, mówimy o własnych doświadczeniach.
Mhm.
Często na początku relacji jest ta rozmowa, jest jakiś rodzaj takiego wspólnego dyskusji, docierania się w tym seksie.
Mhm. Mhm.
Natomiast z czasem zdarza się, że jednak już jakby idziemy na tych założeniach z początku, a nie rozmawiamy o tym seksie. Czym więcej rozmów, czym więcej komunikacji, to tym lepszy seks. Ja bardzo często powtarzam, że seks jest formą komunikacji w relacji, więc na, na ile my to robimy świadomie i na ile też potrafimy obdarzyć tą drugą osobę zaufaniem, otworzyć się na nią, to to na pewno będzie coś, co nam pomoże i da nam to, czego często szukamy, czyli to poczucie zadowolenia w seksie.
Mhm. Mhm. A może opakować się jakoś tak ładnie w szeleszczący, kolorowy papierek, zawiązać wstążeczką i tak podać jako prezent siebie?
Tak, tylko żeby też za bardzo się nie uprzedmiotawiać. Bardziej się, bardziej rozumiem, to ma być pewien rodzaj szczyptu, takiej dekoracji, która jest elementem, a nie prezentem, bo ja też sobie wyobrażam, że można za bardzo się uprzedmiotowić.
Mhm. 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 Mhm.
I, i, i też można się zagubić jakby w, w, w dawaniu za dużo partnerowi, bo to jest wtedy też nie, nie dbanie o siebie, a dobry egoizm, czy zadbanie o siebie w tym wszystkim też jest niezwykle istotne.
Mhm. Mhm. Czyli dajemy, ale nie za dużo, prawda? Z umiarem w tę fantazję.
Dajemy, ale z taką świadomością też, że też coś chcemy otrzymać w zamian, bo taki rodzaj poświęcenia też w seksie, no w dłuższej perspektywie nie jest dobrym pomysłem.
Mhm. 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 No myślę, że wszystko to, co Pan tutaj powiedział, to jeśli będą nas oglądać, słuchać, partnerzy, to może coś z tego wyniknie ciekawego pod tą choinką, prawda?
Bardzo dziękuję za tę rozmowę i rzeczywiście, czym więcej tego czasu, a święta, no poza tym oczywiście okresem przygotowań dają nam tą możliwość tego czasu, tym więcej też możliwości eksploracji seksu.
Mhm. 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 No i sporo możemy się dowiedzieć z pana ostatniej książki. Trzeci element, co zaburza nasze związki i jak sobie z tym radzić. Także polecamy.
Dziękuję bardzo za to polecenie książki, tak.
Myślę, że wiele rzeczy możemy się z tego też dowiedzieć. Także dziękuję bardzo za rozmowę. No i wszystkiego dobrego w święta. I pod choinką, i nie tylko.
Dziękuję i również wszystkiego dobrego.
Dziękuję.